Wydawnictwo Aromat Słowa przedstawia fragmenty książki Marko Tosattiego pod tytułem Watykańska Galeria Osobliwości. Paweł Chmielewski. Wstęp do polskiego wydania. Papieżowi Franciszkowi przyszło rządzić Kościołem katolickim w trudnym momencie. Już za czasów jego dwóch poprzedników światowe media nieustannie uderzały w katolicyzm, wykorzystując do tego faktyczne i zmyślone przypadki wykorzystywania seksualnego nieletnich przez duchownych. Z jednej strony widać, że Ojciec Święty liczy się z tą tragedią i siłą mediów. Stara się wyciągnąć wnioski z dotychczasowego kryzysu moralnego i wizerunkowego, który wywołany został plagą nadużyć. Zaostrza prawo, zobowiązując biskupów do dalece bardziej zdecydowanych i jednoznacznych działań, niż wymagano od nich w przeszłości. To dobrze, bo zbrodnie wykorzystywania nieletnich zasługują bez cienia wątpliwości na najsurowsze potępienie. Z drugiej jednak strony nie da się zaprzeczyć, że wokół Franciszka zgromadziło się od 2013 roku już całe grono kardynałów, biskupów i księży, których nie można bynajmniej posądzić o szczególne umiłowanie cnoty czystości. Ci, którzy uważnie śledzą niezależne serwisy informacyjne, wiedzą od dawna, że problemy z polityką personalną obecnego papieża nie kończą się wcale na osobie byłego kardynała Teodora McCarricka. Marco Tosatti w swojej książce przedstawia całe spektrum tego problemu. To lektura bolesna, ale szczera i dla pełnego zrozumienia pontyfikatu Jorge Mario Bergoglio bardzo potrzebna. Opisane przez włoskiego watykanistę afery ujawniają istnienie pewnego schematu. O ile Franciszek, przynajmniej jako papież, wydaje się zrywać z niszczącą Kościół praktyką zamiatania pod dywan spraw dotyczących wykorzystywania nieletnich, to nie przeszkadza mu już zbytnio utrzymywanie przez wpływowych hierarchów kontaktów intymnych z dorosłymi mężczyznami. Papież tego nawet specjalnie nie ukrywa. Wielokrotnie mówił publicznie, że nie uważa grzechów cielesnych za szczególnie ciężkie. Działa w zgodzie z tym osądem. Bliskich sobie ludzi Kościoła broni do samego końca, pod warunkiem, że zarzuca im się tylko kontakty homoseksualne. Oczywiście nie jest to jakiś wynalazek polityki papieża Bergoglio. Podobne praktyki istnieją w Kościele od dawna, by wskazać tylko na skandaliczną karierę arcybiskupa Juliusza Peca, zesłanego za karę z Rzymu na stolicę biskupią do Polski.
Kościół niestety od dawna zbyt łagodnie podchodzi do homoseksualizmu duchownych. Pontyfikat Franciszka nie jest tu przełomowy, wprost przeciwnie, pogłębia zamieszanie, bo ta tolerancja wobec lawendy dotyczy coraz częściej nie tylko osób, ale i nauczania. Marco Tosatti wspomina w swojej książce o estymie, jaką papież darzy na przykład ojca Jamesa Martina Société Jesu, amerykańskiego promotora nowego podejścia do relacji jednopłciowych. Pisząc tę książkę, autor nie wiedział jeszcze, że w połowie 2021 roku papież wyśle do tego jezuity list, w którym postawi go za wzór kapłana księżom na całym świecie. Temu, kto nie zna bliżej aktywności ojca Martina, wystarczy powiedzieć, że na Twitterze kolportował swego czasu bluźnierczy wizerunek Matki Bożej wpisany we flagę ruchu LGBT. Czytelnik niech jednak nie gorszy się tym, co przeczyta w tej książce. Choć polityka personalna Franciszka pod wieloma względami zasługuje na słowa surowej nawet krytyki, to przecież i tak kondycja moralna watykańskiego duchowieństwa jest dziś dalece lepsza niż to wielokrotnie bywało w dziejach Kościoła. Wystarczy porównać obecną kurię rzymską z tą, którą znosić musieli wierni w wieku X, choćby za strasznego pontyfikatu Jana XII. Gdyby dziś naszym największym zmartwieniem była papieska pobłażliwość dla homoseksualistów, nie mielibyśmy jeszcze powodów do narzekań większych niż dawne pokolenia. Jak słusznie jednak wskazuje włoski wydawca dziełka Tosattiego, główną naszą troską pozostaje bowiem bezprecedensowy kryzys doktrynalny, tak poważny i głęboki, jakiego bez cienia wątpliwości nigdy jeszcze nie było w historii Kościoła. Jestem przekonany, że po niniejszą książkę z wielkim pożytkiem będą sięgać przyszli historycy pontyfikatu Franciszka. To dopiero oni, patrząc na sprawy z dystansu dziesięcioleci i wieków, wydadzą możliwie bezstronny osąd. Nam praca Marco Tosattiego może posłużyć choćby do tego, by nieco odczarować osobę papieża, którego wizerunek tak bardzo wykrzywiły liberalne media. Wierzę, że każdy, kto z uczciwością i pokorą przeczyta ją do końca, mniej będzie podatny na działanie wirusa swoistej papolatrii, który każe przenosić każde słowo i czyn następcy świętego Piotra ponad tradycję. Watykańska Galeria Osobliwości jest dlatego drobnym, ale ważnym krokiem do uporządkowania naszego myślenia o urzędzie papieskim.
Arcybiskup Carlo Viganò. Przedmowa. Odstąpcie, odstąpcie, wyjdźcie stamtąd, nieczystego nie dotykajcie, wyjdźcie z pośrodku jego, oczyśćcie się, którzy nosicie naczynia pańskie. Księga Izajasza, rozdział 52, wers 11. Jestem wdzięczny memu przyjacielowi Marco Tosattiemu za podjęcie trudu zgromadzenia w tej niepokojącej galerii wybitnych postaci dworu Franciszka. Z pewnością nie możemy zaprzeczyć, że opisane tu osobistości otrzymały święcenia i awanse na długo, zanim Jorge Mario Bergoglio pokazał się na balkonie ponad placem Świętego Piotra. Niezaprzeczalne jest też jednak, że wielu z nich w swym cursus honorum doznało w ostatnich latach wyraźnego przyspieszenia. Jako zwierciadło poziomu moralnego Kościoła Miłosierdzia, prałaci i duchowni bergoliańskiej galerii są zgorszeniem wiernych, hańbą Kościoła Świętego, obrazą boskiego majestatu i wreszcie, co wcale nie jest nieistotne, obrazem ustawicznego demontażu autorytetu katolickiej hierarchii. Jej najwyżsi dygnitarze, podobnie jak to jest dzisiaj w sferze świeckiej, jak nigdy dotąd oderwani od ludu Bożego, z uległym zapałem klaszczą nadchodzącemu nowemu porządkowi świata i religii człowieka. Wyrozumiała dusza może mieć pokusę szukania wymówek dla zbłąkanych duchownych, podnosząc, że ich przewiny są w istocie efektem ludzkiej słabości, a my wszyscy jesteśmy grzesznikami. Taka tolerancja dla nieobyczajności rozpowszechnionej wśród kleru trwa od dziesięcioleci, chlubiąc się, że pomiędzy jej protektorami są ci, którzy wyświęcają i awansują swoich famulusów, dzieląc nieraz z nimi odpowiedzialność. Przez nich nigdy nie będą osądzeni ani potępieni, a ich sumienie nie poczuje presji i dezaprobaty ze strony tych, którzy podwójnego życia nie prowadzą. Jakiej jednak prawości moralnej, jakiej godziwości można się spodziewać po ludziach, którzy w życiu jawnie wypierają się własnego powołania i bezczeszczą stan kapłański? Jakiego potępienia grzechów i grzesznych nałogów można oczekiwać od upadłych tak nisko, że nie potrafią nawet udawać przywiązania do kapłaństwa? Niniejszy tom ma za zadanie odsłonić świat zepsucia i perwersji, który stanowi podstawę współistnienia papieża Franciszka i znacznej części hierarchii. Ta zgoda opiera się również na możliwości dowolnego manewrowania podwładnymi. Ich przewiny i naganne skłonności można bowiem wykorzystywać do poddania ich szantażem niegodziwemu posłuszeństwu. Na pewno nie jest to sposób na rządzenie Kościołem Chrystusowym. Wystarczyłoby tego, aby pojąć na podstawie obietnic Pana Jezusa, że kryzys korpusu duchownych, a zwłaszcza hierarchów, prowadzi do nieuchronnej klęski.
Nie łudźcie się, ani porubcy, ani bałwanom służący, ani cudzołożnicy, ani psotliwi, ani sodomczycy, ani złodzieje, ani łakomi, ani pijanice, ani złorzeczący, ani drapieżce nie posiądą Królestwa Bożego. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 6, werset 10. Traktujemy tę książkę Marco Tosattiego jako tom pierwszy, który czeka na uzupełnienie, na tom o świętych pasterzach, którzy w tej nawałnicy rozszalałej przeciwko Kościołowi katolickiemu zdołają wyróżnić się nie grzechami, lecz cnotą niedostępną wszelkim szantażom, którzy potrafią sterować w zgodzie z celem, dla którego otrzymali władzę, posłuszni raczej Bogu niż ludziom, którzy dają przykład konsekwencji w życiu spójnym z integralnym, prawdziwym wyznaniem wiary. Być może właśnie ci, zmuszeni do spoglądania w czeluście niemoralności części kleru, ci dobrzy poczują bodziec do pomnożenia uczynków świętości, pokory i ofiary, aby na oblubienicę baranka ściągnąć te błogosławieństwa i łaski, które inni obecnie odpychają. Tempora bona veniant, oby nadeszły dobre czasy. Oby duszom zakochanym w Bogu te stronice wlały ducha wynagradzania i ekspiacji. Niech upraszają u najwyższego i wiekuistego kapłana daru skruchy i nawrócenia dla zbłąkanych, którzy nadal go krzyżują, wypierając się uroczystych przyrzeczeń złożonych na ręce biskupa w dniu święceń. Niech z odsieczą przybywa im Najświętsza Dziewica, Refugium Peccatorum, Matka Kapłaństwa. Świętej pamięci Carlo Maria Viganò, arcybiskup, 7 lutego 2021 roku w niedzielę Sześćdziesiątnicy. Marco Tosatti. Peña Para. Pośród całego roju dziwnych postaci, który zdaje się kłębić wokół Franciszka już od czasów Buenos Aires, jedna wydaje się szczególnie kłopotliwa. Po pierwsze dlatego, że nie należy do dawniejszej czy niedawnej przeszłości, lecz jest tu i teraz. A także dlatego, że jest substytutem w sekretariacie stanu, to znaczy numerem 3 w watykańskiej hierarchii. W istocie pod pewnymi względami substytut jest ważniejszy od sekretarza stanu. Częściej spotyka się z papieżem, często pracuje razem z nim, w praktyce jest operacyjnym ramieniem papieża.
Zdaniem arcybiskupa Vigano papież zasadniczo zignorował przerażające dossier przesłane przez grupę wiernych z Maracaibo pod tytułem Kim jest naprawdę Monsignor Edgar Robinson Peña Parra, nowy substytut w Watykańskim Sekretariacie Stanu, dossier, z podpisem doktora Enrique Lagunillasa Machado w imieniu Grupy Świeckich Archidiecezji Maracaibo na rzecz Kościoła i duchowieństwa według Serca Chrystusowego. Wierni ci oskarżają Peña Parrę o straszliwe bezeceństwa, opisując szczegółowo jego domniemane przestępstwa, przyćmiewające, o ile zostaną dowiedzione, występki McCarricka. Przypomnijmy teraz, że Monsignor Carlo Maria Vigano przez lata pracował w sekretariacie stanu w sekcji zajmującej się dokładnie tym kontrowersyjnym, nagannym lub zdecydowanie skandalicznym postępowaniem członków watykańskiej dyplomacji. Ma zatem wiedzę o faktach i ludziach nabytą na podstawie własnego doświadczenia. Oto co Monsignor Vigano pisze jesienią 2020 roku. W ostatnich tygodniach prasa doniosła o entym watykańskim skandalu finansowym, w konsekwencji którego Jorge Mario Bergoglio usunął z funkcji urzędowych i pozbawił prerogatyw kardynalskich Giovanni Angelo Becciu. Jeśli ktoś myśli, że ten ruch posłuży walce z korupcją w kurii rzymskiej, będzie zawiedziony, dowiadując się, że jego następca na stanowisku substytuta, mający przezwyciężyć katastrofalną niegospodarność i intrygi Becciu, jest równie, jeśli nie bardziej podatny na szantaże. Kiedy w 2018 roku przyjechał do Rzymu, powołany przez Bergoglia do sprawowania funkcji substytuta w sekretariacie stanu w miejsce Angelo Becciu, wenezuelski arcybiskup był już obiektem plotek. Raport na jego temat wskazywał na niemoralne prowadzenie. Jako delegat do spraw papieskich przedstawicielstw miałem niepokojące doniesienia o monsignorze i niezwłocznie referowałem je substytutowi Sandriemu. Mówiłem o tym publicznie 2 maja 2019 roku w wywiadzie dla Washington Post, lecz dziennik wolał pominąć fragmenty o arcybiskupie Peña Parra. Zważywszy, że w Watykanie kompromitujące teczki wydają się nie być przeznaczone do przeglądania, spróbujmy lepiej się zorientować w życiorysie tego monsignora, zanim trafił do sekretariatu stanu. Młody Edgar Peña Parra w przeddzień święceń kapłańskich był już notowany jako homoseksualista, a w lutym 1985 roku arcybiskup Roa Perez doniósł nawet rektorowi seminarium Leonowi Cardenasowi, że od dawna ma wątpliwości co do kandydata, że niedawno dostał wskazówki w tej kwestii, a ponadto dowiedział się, że w trzecim roku formacji Edgar został wyrzucony z seminarium świętego Tomasza z Akwinu.
Informacje o tej relegacji ukrył według ojca duchownego księdza Leire inny kapłan, ksiądz Roberto Luckert Leon, który miał sfałszować sprawozdanie. Luckert Leon tymczasem został arcybiskupem Coro, obecnie jest już na emeryturze, i potężnym przewodniczącym Komisji Komunikacji Społecznej Konferencji Biskupów Wenezueli. Sygnały przesyłane przełożonemu Peña Pary nie przeszkodziły mu w przyjęciu święceń kapłańskich 23 sierpnia 1985 roku i w wyjeździe na Papieską Akademię Kościelną, kształcącą przyszłych dyplomatów Stolicy Apostolskiej. Tutaj Monsignor Vigano przytacza obsceniczne szczegóły, których bohaterem miał być Peña Parra, a dalej pisze: w styczniu 2000 roku dziennikarz z Maracaibo Gaston Guisandes Lopez wysunął poważne zarzuty pod adresem pewnej liczby homoseksualnych kapłanów diecezji Maracaibo, także księdza Peña Pary. W 2001 roku tenże dziennikarz poprosił dwukrotnie o przyjęcie u nuncjusza apostolskiego w Wenezueli, monsignora André Dupuy, lecz nuncjusz odmówił. W następnym roku przekazał w sekretariacie stanu te informacje o haniebnych faktach, w które zamieszany był Edgar Peña Parra. Odnośna dokumentacja znajduje się jednak w archiwum nuncjatury w Wenezueli, gdzie od tamtego czasu zmieniali się nuncjusze. Giacinto Berloco 2005-2009, Pietro Parolin 2009-2013 i obecny nuncjusz Aldo Giorgiano mieli do dyspozycji dokumenty na temat tych zarzutów wobec przyszłego substytuta. Podobnie świadomość sytuacji mieli sekretarze stanu, kardynałowie Tarcisio Bertone i Pietro Parolin oraz substytuci Leonardo Sandri, Fernando Filoni i Giovanni Angelo Becciu. Mimo otrzymania w sekretariacie stanu dokumentacji na jego temat, Peña Parra w latach 2003-2007 pracuje w nuncjaturze w Tegucigalpie jako radca. Tu rodzi się więź z kardynałem Oscarem Andresem Rodriguezem Maradiagą i monsignor Juanem José Pinedą, który święcenia biskupie otrzymał w 2005 roku, właśnie kiedy Peña Parra przebywał w Hondurasie. Maradiaga był jednym z głównych doradców Bergoglia. Jest kluczową postacią w Radzie Kardynalskiej, której powierzono reformę kurii rzymskiej i Kościoła oraz odegrał decydującą rolę w ważnych nominacjach, jak na przykład kardynała Blase'a Cupicza wraz z McCarrickiem w Chicago albo nowego substytuta w sekretariacie stanu, arcybiskupa Peña Parra.
Pamiętam ponadto, że w kwietniu 2015 roku Fundacja Open Society George'a Sorosza przelała 650 tysięcy dolarów dwóm postępowym organizacjom katolickim PICO oraz FPL, aby wpłynąć na poszczególnych biskupów i pozyskać publiczne głosy na rzecz orędzia sprawiedliwości ekonomicznej i rasowej w celu stworzenia masy krytycznej biskupów sprzymierzonych z papieżem. Kardynał Maradiaga, związany z PICO, nie był też niepowiązany z tą ingerencją rzekomego filantropa w politykę amerykańską. Obie organizacje obdarowane środkami wybrano, jak wyjaśniają dokumenty, gdyż zaangażowane były w długoterminowe projekty mające na celu zmianę priorytetów Kościoła katolickiego w Stanach Zjednoczonych. Świetną okazją była papieska wizyta w Stanach Zjednoczonych, a Fundacja Sorosza skupiła się wprost na wykorzystaniu dobrych stosunków PICO z honduraskim kardynałem Oscarem Rodriguezem Maradiagą, jednym z głównych doradców papieża Franciszka, aby zaangażować papieża w kwestie sprawiedliwości społecznej, a także po to, aby mieć okazję do wysłania delegacji do Watykanu przed wrześniową wizytą, aby papież mógł wysłuchać głosu najuboższych katolików Ameryki. Piniedzie natomiast zarzucono nadużycia finansowe, molestowanie i wykorzystywanie seksualne, a ponadto utrzymywanie sieci relacji z homoseksualistami, także płatnymi, w Hondurasie i za granicą, którym fundował mieszkania, samochody, motocykle i podróże za diecezjalne pieniądze. Jest również oskarżany o obronę i krycie innych duchownych sprawców wykorzystywania. 28 maja 2017 roku grupa 48 seminarzystów ujawniła rozpowszechniony i zakorzeniony model praktyk homoseksualnych, skarżąc się na napastowanie przez Piniedę. Nie trzeba wyjaśniać, że kardynał Maradiaga nie zamierzał brać pod uwagę zarzutów. To nie wszystko. Trzeba pamiętać, że Maradiaga w grudniu 2017 roku powierzył Piniedzie zarządzanie archidiecezją na czas swoich nieustannych długich nieobecności w niej oraz że większość seksualnych schadzek jego biskupa pomocniczego odbywała się w kardynalskiej rezydencji Villa Iris. W tym samym roku 2017 Piniedę pozbawiono funkcji biskupa pomocniczego Maradiagi, nie wyjaśniając niczego wiernym Tegucigalpy. Wizytator apostolski Monsignor Alcide Casaretto wręczył papieżowi Bergoglio obszerny raport na jego temat, wraz z zarzutami ze strony grupy katolików zgorszonych milczeniem Stolicy Apostolskiej.
Od 1993 do 1997 roku Peña Parra jest wysłannikiem dyplomatycznym w nuncjaturze w Kenii. W 1995 roku zostaje monsignorem. W 1999 roku jedzie do Genewy jako członek przedstawicielstwa papieskiego przy Narodach Zjednoczonych. W 2002 roku zostaje członkiem nuncjatury w Hondurasie, a w 2006 roku zostaje posłany do nuncjatury w Meksyku. W 2011 roku otrzymuje święcenia biskupie i zostaje nuncjuszem w Pakistanie, a następnie w 2015 roku w Mozambiku. 15 października 2018 roku Bergoglio mianuje go substytutem w sekretariacie stanu z polecenia kardynała Maradiagi. Emiliano Fittipaldi w gazecie Domani przypomina, że Peña Parra na podstawie dokumentów urzędowych odgrywał w latach 2018-2019 kluczową rolę w pewnych decyzjach finansowych, które spowodowały straty w watykańskiej kasie. Właśnie Peña Parra, jeden z najpotężniejszych ludzi w Watykanie, wybrany osobiście przez Bergoglia, otworzył kurnik zgłodniałym lisom, jak to obrazowo ujął Fittipaldi. Szczególnie niepokojące i poważne zdaje się postępowanie i odpowiedzialność sekretarza stanu, kardynała Parolina, który nie dość, że nie sprzeciwił się nominacji Peña Parry na substytuta, to znaczy na swego najważniejszego współpracownika, ale wcześniej jeszcze nie zapobiegł jego nominacji na arcybiskupa i nuncjusza apostolskiego w styczniu 2011 roku, kiedy Parolin był nuncjuszem w Caracas. Przed tą ważną nominacją kandydat poddany jest rygorystycznej procedurze sprawdzającej jego zdatność do pełnienia funkcji. Monsignor Vigano jako niepokojącą określa decyzję o mianowaniu współpracownika oskarżanego o tak poważne przestępstwa i łączy kilka elementów. Po pierwsze, wypowiedzi Bergoglia na temat homoseksualnych związków cywilnych. Po drugie, obfitą obecność przynajmniej domniemanych homoseksualistów wśród dostojników kurii rzymskiej. Po trzecie, potęgę lawendowego lobby w Watykanie. Te wszystkie elementy rzucają na Argentyńczyka podejrzenie, że nadaje prawomocność ideologii LGBTQ, jak tego sobie życzy globalistyczny plan, co pozostaje w absolutnej sprzeczności z niezmiennymi prawdami i zasadami Kościoła katolickiego. To by w jakiś sposób osłabiało odpowiedzialność tych współpracowników, którzy popełnili nadużycia i przestępstwa.
Dalej, powiada Vigano, zastanawiam się, czy ten sam Bergoglio, o którym wielu nic nie wiedziało aż do 13 marca 2013 roku, nie jest przypadkiem szantażowany przez tych, którzy tak bezkarnie korzystają z jego pobłażliwości. To by tłumaczyło motywy zasiadającego na tronie Piotrowym człowieka, który bezlitośnie sroży się przeciwko Kościołowi Chrystusowemu, z takim respektem odnosząc się do postaci notorycznie zepsutych, zboczonych i niemal zawsze zaplątanych w przestępstwa seksualne i finansowe. Z każdym dniem pojawiają się kolejne niepokojące wskazówki, że umyślnie otacza się osobistościami występnymi, a zatem podatnymi na szantaż, a jego ostatecznym celem jest zburzenie Kościoła katolickiego i zastąpienie go rodzajem filantropijnej, ekumenicznej organizacji pozarządowej. W obliczu tej zdrady działania zmierzające do przejrzystości i jasności, aby były skuteczne, nie mogą nie objąć tego, który od ponad 7 lat w słowach obwieszcza, że chce zrobić porządki w Watykanie i Kościele. Monsignor Vigano wymienia dwa nazwiska: Juan José Pineda i Peña Parra. Pinedą i jego przerażającymi czynami zajęliśmy się w poprzednim rozdziale. Papież Franciszek nie ujawnił wyników badań, które wizytator apostolski, argentyński biskup Alcides Casarotti dostarczył mu i tylko jemu do rąk własnych. Jak można interpretować powściągliwość papieża Franciszka w tej kwestii? Jak oddalić podejrzenie, że jest to krycie homoseksualnej siatki oraz że zamiast zgodzić się na dociekliwe i przejrzyste dochodzenia, pozostawia się Kościół cierpiący w rękach dewiantów? Były to fragmenty książki Marco Tosattiego pod tytułem Watykańska Galeria Osobliwości.